Mamy takie aspekty w naszym życiu, gdzie chodzimy w posłuszeństwie Bogu, gdzie osiągnęliśmy zwycięstwo i mamy takie aspekty, gdzie Królestwo dopiero się rozszerza. Ale jeżeli zaczynamy być posłuszni Bogu, to Królestwo Boże zaczyna obfitować w nas. Wiecie, w duchu my nie mamy problemu, ale w duszy mamy problemy. Nasza dusza ma być ukształtowana tak, jak była ukształtowana dusza Jezusa. My reagujemy spontanicznie w różnych sytuacjach życiowych, trudnych, które nas przerastają. Reagujemy w sposób gwałtowny, reagujemy niewiarą też, reagujemy narzekaniem, widząc różne fakty naszego życia, popadamy w zwątpienie. To nie ma nic wspólnego z Królestwem. Kiedy poddajemy się Bogu, nasze uczucia się dostosowują do naszego ducha i zaczynamy reagować w sposób królewski, jak synowie króla, którzy wiedzą, kim są, którzy znają swojego ojca, znają swoją tożsamość, którzy się nie lękają, którzy nie obawiają się tego, co się dzieje na świecie, bo wiedzą, do kogo należą. I kiedy człowiek zaczyna doświadczać Bożego autorytetu, Bożej władzy nad demonami, nad chorobami, nawet jeśli sam nie jest w królestwie, to widzi, że ono się przybliża. Następny aspekt. Królestwo się rozszerza. Królestwo nie jest taką rzeczywistością statyczną, która raz ustanowiona, ona sobie siedzi i patrzy. Królestwo ma objąć całą rzeczywistość. Kiedy ono przychodzi pośród nas, jest przyjęte, ono zaczyna być w nas, wewnątrz nas, ono się rozszerza. Kiedy stajemy się posłuszni Bogu w jakimś aspekcie naszego życia, bądźmy szczerzy, kiedy się nawracamy, mamy takie wrażenie, że wszystko, wszystko już jest pozałatwiane. Jesteśmy absolutnie poddani Bogu, ale Pan Jezus powiedział, teraz jeszcze, to mówił do apostołów i myślę, że do każdego z nas to jest zwrócone. Teraz jeszcze nie wszystko mogę wam powiedzieć, bo nie jesteście w stanie tego udźwignąć, ale przyjdzie Duch Święty i On was doprowadzi do pełni prawdy, do całej prawdy. I tak się dzieje w moim życiu. trzydzieści cztery lata temu spotkałem się z Jezusem i widzę, że to jest prawda w moim życiu i mam takie wrażenie, że to jest prawda w życiu każdego z nas. Po prostu Duch Święty pokazuje nam krok po kroku pewne aspekty, które do tej pory nie były poddane Bogu, to znaczy one jeszcze nie są w Królestwie. Mamy takie aspekty w naszym życiu, gdzie chodzimy w posłuszeństwie Bogu, gdzie osiągnęliśmy zwycięstwo i mamy takie aspekty, gdzie Królestwo dopiero się rozszerza. I na ile my będziemy posłuszni Bogu, na ile my się poddamy Jego woli, na ile będziemy posłuszni Królowi, na tyle Królestwo Boże rozszerzy się w nas. A jeżeli ono się będzie rozszerzać w nas, to yy, zacznie się rozszerzać przez nas. Wiecie, jest takie powiedzenie, że nawet Salomon z próżnego nie naleje, tak? Więc nie możemy czegoś dać, czego nie mamy. Ale jeżeli zaczynamy być posłuszni Bogu, to Królestwo Boże zaczyna obfitować w nas. Nasze myśli się przemieniają, nasz sposób myślenia intelektualny się przemienia, ale też nasze uczucia się przemieniają i zaczynamy, zaczynamy reagować spontanicznie w różnych trudnych sytuacjach. Zaczynamy reagować według Bożego serca. Zaczynamy być coraz bardziej podobni do Jezusa. A to jest pragnienie Boga, bo kiedy czytamy list do Rzymian, mówi, że Bóg przeznaczył nas na to, abyśmy się stali na wzór obrazu Jego Syna. Czyli On chce, aby każdy wierzący był tak jak Jezus. Nie chodzi o to, że mamy nosić długie włosy i mamy chodzić w powłóczystej szacie. To zupełnie o coś innego chodzi. Nasze serce, nasza dusza ma być ukształtowana tak, jak była ukształtowana dusza Jezusa. Wiecie, w duchu my nie mamy problemu, ale w duszy mamy problemy. My reagujemy spontanicznie w różnych sytuacjach życiowych, trudnych, które nas przerastają. Reagujemy w sposób gwałtowny, reagujemy niewiarą też, reagujemy narzekaniem, widząc różne fakty naszego życia. Popadamy w zwątpienie i to nie ma nic wspólnego z Królestwem. Kiedy poddajemy się Bogu, wzrasta nasza wiara, nasze uczucia się dostosowują do naszego ducha i zaczynamy reagować w sposób królewski, jak synowie króla, którzy wiedzą, kim są, którzy znają swojego ojca, znają swoją tożsamość, którzy się nie lękają, którzy nie obawiają się tego, co się dzieje na świecie, bo wiedzą, do kogo należą. I na tym polega, myślę, ten aspekt rozszerzania przez nas Bożego Królestwa, bo kiedy jako tacy przemienieni królewscy synowie spotykamy się z innymi ludźmi, to widać w nas i przez nas Królestwo. Na ile ono jest w nas, na tyle ono emanuje z nas. Pan Jezus powiedział o Duchu Świętym, że On wypłynie z wnętrza. I tak samo jest z tą rzeczywistością Królestwa. No dobrze. Ten aspekt rozszerzania Królestwa jest związany, myślę, z głoszeniem Królestwa. To jest jakiś kolejny aspekt. Jezus zawołał swoich uczniów. Czytamy o tym w Łukasza dziewięć od jeden do dwa. Jezus wtedy zawołał dwunastu.
Co to znaczy wtedy? Wtedy musimy się troszeczkę cofnąć do poprzedniego rozdziału, ósmego. Cały ósmy rozdział opisuje cuda Jezusa. Opisuje uzdrowienia, opisuje uwolnienia, czyli opisuje manifestację Królestwa. I kiedy Królestwo się zamanifestowało, Jezus wtedy zawołał swoich uczniów. I co im, co im dał? Coś im dał. Dał im moc i władzę nad wszystkimi złymi duchami i władzę leczenia chorób i wysłał ich, aby głosili Królestwo Boże i uzdrawiali chorych. Dał im władzę i moc. Dosłownie jest napisane, moc to jest dynamis i władzę exousia. To są dwa aspekty konieczne do tego, żeby Królestwo Boże się manifestowało. Dlaczego Jezus im to dał? Dlatego, że oni tego nie mieli. Oni nie mieli tego jako swoje, swoją własność. Dlatego Jezus im musiał to przekazać, ale przekazał im to, jak jesteśmy uważni, czytamy uważnie Ewangelię, to przekazał im na pewien czas. Oni poszli, uzdrawiali, wyganiali demony i nawet dziwili się temu, że wszystkie demony im się poddają. Dlaczego? Dlatego, że Jezus przekazał im swój autorytet i swoją moc. Miał taki, miał taką możliwość. Później oni mm, dalej tam próbowali coś robić, ale nie bardzo im to szło, aż do momentu, kiedy zstąpił Duch Święty, kiedy zostali przemienieni, kiedy stali się nowymi stworzeniami. I wtedy, jak czytamy uważnie Dzieje Apostolskie, trzeci rozdział, szósty wiersz, Piotr wypowiada coś do chorego, sparaliżowanego. Mówi tak, co mam, to ci daję. On wtedy już miał, wtedy to już było jego. To przyszło z nieba, to zostało mu dane i to mieszkało w nim. On, on był tego świadomy i mówił, to co mam, to ci daję, wstań w imieniu Jezusa Chrystusa. Ale wtedy, kiedy jest ta sytuacja opisana w Ewangelii Łukasza, dziewiąty rozdział, on jeszcze tego nie miał. Ale Jezus im to przekazał. Przekazał im po co? Po to, żeby manifestowali królestwo, ale w jaki sposób? Wyrzucali złe duchy i leczyli choroby. I co im powiedział? Jak mają iść? Dziesiąty rozdział, dziewiąty wiersz mówi tak. Uzdrawiajcie chorych i mówcie, przybliżyło się do was Królestwo Boże. I kiedy człowiek zaczyna doświadczać Bożego autorytetu, Bożej władzy nad demonami, nad chorobami, nawet jeśli sam nie jest w Królestwie, to widzi, że ono się przybliża. I myślę, że to jest bardzo ważny aspekt w dzisiejszym świecie, kiedy ludzie czekają, szukają. Mówi list do Rzymian, że całe stworzenie Z utęsknieniem oczekuje na objawienie się synów Bożych. Synów Bożych, którzy będą chodzili w autorytecie samego Króla. Synów Bożych, którzy będą tacy jak Jezus, którzy będą w stanie powiedzieć słowo zachęty, które dotrze do głębokości serca, którzy będą w stanie powiedzieć słowo napomnienia, kiedy trzeba, w taki umiejętny sposób, żeby to nie zniszczyło człowieka, ale pomogło mu naprostować jego drogi, którzy będą w stanie uzdrowić tego człowieka, którzy będą w stanie mu pomóc uwolnić się od demonów, którzy będą w stanie manifestować to, jaki jest Król, kim jest Jezus, który jest w nich. Ja wierzę w to, że nawet ci, którzy drwią z Bożego, z Bożej rzeczywistości, tak naprawdę drwią dlatego, że nie znają Boga. Drwią dlatego też, opieram się na tym, co apostoł Paweł mówi, że poganie bluźnią imieniu Bożemu z powodu was, z powodu waszej niewierności, z powodu naszej słabości tak naprawdę chrześcijan, nas chrześcijan, ludzie bluźnią Bogu. Ale tak naprawdę w głębi serca oczekują, bo chcieliby spojrzeć i zobaczyć chociaż jednego wierzącego, który by naprawdę żył tak, jak twierdzi, tak jak mówi, że Ewangelia głosi. Następny aspekt, bo wiecie, tych aspektów jest dużo, można by zgłębiać każdy, ale chciałbym przejść do następnego. Apostoł Paweł daje trochę inną definicję Bożego Królestwa. Czytamy w liście do Rzymian czternaście siedemnaście. Apostoł Paweł mówi tak: Królestwo Boże to nie jest sprawa tego, co się je i pije, ale to sprawiedliwość, pokój i radość w Duchu Świętym. Ja postanowiłem sprawdzić, co tak naprawdę jest tam napisane, bo wiemy dobrze, że Biblia nie jest po polsku napisana, ale ten fragment jest napisany po grecku, więc otworzyłem słowniki. I co to znaczy sprawiedliwość? Ta sprawiedliwość, która jest w tym oryginalnym greckim znaczeniu. Dikaiosunei, sprawiedliwość, po grecku dikaiosunei, czyli prawość charakteru i czynów i usprawiedliwienie. Czyli to, to są dwa aspekty. Jeden aspekt to jest to, że Królestwo to jest to miejsce, w którym my osiągamy prawość naszego charakteru i prawość naszych czynów. Nie taką teoretyczną, ale taką, którą widać. Ale ta prawość, ona, tak jak mówiliśmy już wcześniej, ona nie pochodzi z nas. Ona nie przychodzi przez napięcie naszej woli, bo ta wola jest tak naprawdę, każdy z nas zna trochę siebie, ta wola jest słaba.
Apostoł Paweł pisze coś o tym aspekcie. Filipian trzy dziewięć mówi tak: nie mając swojej sprawiedliwości. To mówi apostoł Paweł o samym sobie. Nie mam swojej sprawiedliwości pochodzącej z prawa, czyli z wypełniania uczynków, ale Bożą sprawiedliwość otrzymaną przez wiarę w Chrystusa. I tak naprawdę ta sprawiedliwość, która jest charakterystyczna dla Bożego Królestwa, sprawiedliwość, pokój i radość, to nie jest sprawiedliwość moja osobista, ale to jest sprawiedliwość, która przychodzi do mnie, do ciebie, do każdego z nas przez wiarę w Jezusa Chrystusa. I to jest usprawiedliwienie, które Bóg daje nam z powodu tego, co zrobił Jezus dla nas na krzyżu. Z powodu tego, że wylał swoją krew na usprawiedliwienie, na oczyszczenie nas, na usprawiedliwi- na usprawiedliwienie naszych grzechów. Zapłacił cenę. My to mamy za darmo, my to mamy z łaski, ale to kosztowało. To nie było dla Niego za darmo. Sprawiedliwość, pokój. Co znaczy pokój? Eirene. Greckie słowo eirene oznacza pokój, dobrobyt, odpoczynek. I uwaga, jednorazowy odpoczynek i ponownie ustawiony na jeden, czyli każdorazowo pojedynczy. Nie wiem, czy dobrze to uda mi się wytłumaczyć. Każdorazowo pojedynczy to znaczy, że my wchodzimy w taki stan, kiedy za każdym razem na nowo przeżywamy pokój. To nie jest coś, co my znamy. A, to jest taki pokój, do którego jestem przyzwyczajony. Nie, nie, nie. To jest ciągle na nowo odkrywamy, wow, jest pokój dla mnie. Mogę żyć w pokoju mimo tego, co się dzieje wokół mnie. Mimo tego, co się dzieje w moim umyśle, w moich uczuciach, w moich myślach i mimo faktów, które widzą moje oczy. Te fakty mogą być bardzo niekorzystne, ale Królestwo Boże polega na tym, że my wchodzimy w taki stan, kiedy nasz duch wie, że wie, że jest w pokoju. A pokój to jest dobrobyt i odpoczynek. Czyli możemy odpocząć. Jest też w liście do, do Hebrajczyków napisane, jest odpoczynek dla ludu Bożego. I to jest ten pokój. Kolosan jeden dwadzieścia mówi coś takiego. Was, którzy byliście niegdyś obcymi dla Boga i Jego wrogami przez sposób myślenia. Zwróćmy uwagę na to, że byliśmy wrogami przez nasz sposób myślenia, czyli przez nasze koncepcje myślowe, o których wcześniej mówiliśmy. I wasze złe czyny. Czyny są tylko konsekwencją sposobu myślenia. Teraz Bóg znów pojednał w doczesnym Jego, czyli Chrystusa ciele, przez śmierć, aby stawić was wobec siebie jako świętych, nieskalanych, nienagannych, pod warunkiem, bylebyście tylko trwali w wierze, ugruntowani i stateczni, a nie chwiejący się w nadziei właściwej dla Ewangelii. Jeżeli chcemy tego doświadczyć, to musimy przejść przez to, co jest trochę wcześniej napisane, Kolosan jeden dwadzieścia, że, że Bóg pojednał nas ze sobą przez krew swojego Syna, przez krew Chrystusa. Jeżeli wejdziemy tam przez krew, możemy zacząć doświadczać tego, co to znaczy ten pokój, który jest elementem Bożego Królestwa. Trzeci element, sprawiedliwość, pokój, radość. Nie jakakolwiek radość, nie głupkowata radość, nie ludzka radość, ale radość w Duchu Świętym. Ta radość jest określona słowem kara i to jest spokojne szczęście, pełna szczęśliwość, wielka aż do przesytu. Uwaga, to nie jest głupawka, ale to jest pewien rodzaj spokoju, a jednocześnie szczęśliwości. Ale nie, nie takiej, wiecie, szczęśliwości, mam taką radość głęboką w sercu. Ona jest tak głęboka w moim duchu, tak głęboka, że jej w ogóle nie widać. Ani ja jej nie widzę, ani ty jej nie widzisz, ani Bóg jej nie widzi, bo ona jest głęboko ukryta. <laughs> Nie, ta radość jest widoczna, bo ona jest wielka aż do przesytu. A potem następuje słowo N. N to znaczy umiejscowiony w pozycji, pozostający pomiędzy. Mówi o miejscu i mówi o stanie i mówi o czasie. Jakie to jest miejsce? Jaki stan? Hagios pneuma, czyli Święty Duch. Czyli radość, która pochodzi z obecności Ducha Świętego, który jest z samej natury radosny. Wiecie, Pan Jezus, apostoł Paweł mówi, nie zasmucajcie Ducha Świętego, którym zostaliście opieczętowani. Jego natura jest pełna radości. My mamy uważać, żeby się podporządkować Jemu. A On sprawia, że w największych trudnościach jesteśmy w stanie osiągnąć pokój. I ja pamiętam, bywały takie momenty, no taki tro, troszkę grom z jasnego nieba. Otrzymałem spadek po mojej mamie w postaci domu, który sprzedaliśmy, a potem nagle się okazało, kiedy już pieniądze sobie były tam na koncie w banku, że te pieniądze zniknęły. Dlaczego? Dlatego, że okazało się nagle, że dom był obciążony długiem, o którym nikt nie wiedział, ani mama, ani mój brat. I to nie było łatwe, kiedy nagle zobaczyłem, że nie tylko zniknęły, ale jeszcze tam jest napisane, że mam jakieś ogromne długi, dziesiątki tysięcy złotych. Nie było to proste, kiedy, kiedy popatrzyłem na to. Oczywiście na początku myślałem, że to jest jakaś pomyłka, ale potem mnie tam przekonano, że to nie jest żadna pomyłka. Miałem takie wrażenie, że nie jestem w stanie oddychać wręcz, bo nie wiedziałem, co się dzieje. To trwało jakieś dwa dni.
I to może nawet nie chodziło o tą fizyczną ilość pieniędzy, ale jakiś rodzaj takiej opresji przyszedł, który przerastał daleko tą sumę pieniędzy, którą gdzieś tam można sobie wyobrazić. I później pojechałem na spotkanie, na pewną konferencję, na której miałem prowadzić uwielbienie. I można by powiedzieć, że naturalnie byłem ostatnią osobą, która nadawałaby się do poprowadzenia uwielbienia. Byłem zdruzgotany gdzieś w moich uczuciach, ale powiedziałem, okej, jestem tutaj ze względu na ciebie, Panie. Byłem sam, nie miałem się za kim schować, nie było zespołu, więc ustawiłem instrumenty, rozpoczęło się uwielbienie. Skupiłem się na tym, kim jest Bóg, na tym, o kim śpiewam i o kim gram. I po czterdziestu minutach, nie wiem, czterdziestu, pięćdziesięciu minutach tego uwielbienia zszedłem i byłem już zupełnie w innym miejscu. I nawet nie zauważyłem momentu, w którym zostałem gdzieś wewnątrz przemieniony. Ja po prostu wszedłem w rzeczywistość Królestwa, a Królestwo od wewnątrz przemieniało moje myśli. I myślę, że to jest pewien przykład na to, jak Królestwo działa, jak przychodzi do nas sprawiedliwość, jak przychodzi do nas pokój i jak przychodzi radość w Duchu Świętym. Tu nie chodzi o nasze wysiłki, ale o wejście, podporządkowanie się tej rzeczywistości, która jest pośród nas i która jest w nas.